Przyjaciele, chodźcie za mną! Zapraszam was do mojego nowego domu!
To idziemy.
To jest nowy dom, tylko nie byle jaki. To jest dom kota.
Wow, jakie
Wow.
Patrzcie,
auto, jaki dom.
Co?
wszystkie rzeczy w tym są kocie. Mamy rybkę, jak normalnie koty jedzą rybkę. Nawet dywan jest w postaci kota, widzicie? Idziemy dalej.
O, nieźle.
Wow.
Fajnie, miło tu.
Ten dom jest tylko dla kotów. Patrzcie tutaj. I chodźcie.
Ty patrz, tu ryba nawet leży na stole.
Odkurzacz.
Podejdźcie do mojej lodówki.
<laughs>
Podejdźcie, podejdźcie. Patty może pierwsza.
Co to jest kot lodówka?
Chodź, chodź, Patty pierwsza, Patty pierwsza.
Ja podchodzę, no.
Kliknijcie łapeczkę w górę, widzowie, szybko, a zobaczycie, co się stanie. Kliknijcie teraz łapeczkę. Patty, a masz z lasera! Pff, nawalam ciebie, a masz, a masz!
Ej, co ty robisz? Ej, zmieniłeś mnie w kota!
Ej, co jest grane? Patty została kotem!
Zamieniłem!
Ua, ja jestem słodkim małym koteczkiem.
Zamieniłem Patty w kota, patrzcie na to, jak Patty wygląda!
Ej, jak ty to zrobiłeś? Co jest grane? Dlaczego ona jest kotem?
Sebek, Sebek, chodź tu do mnie, a masz z
Potem.
O nie!
lasera!
O nie! Zostaw mnie!
Zmieniłem w kota Sebka, ej, czarnego kota.
Yy, coś ty narobił! Dlaczego jestem czarnym kotem?
Ej, stoi w miejscu, czekaj, patrzcie. Zobaczcie tylko, jaki to jest wielki koc! Zakrywa mnie całego. Ale też mam do niego nawet poduszkę. Gdy się na niej położycie, to zaśniecie od razu. Nawet mam skarpetki i grafika tak samo jest z dwóch stron. Nawet fajną, milutką czapkę. Uśmiechnięta jest tak jak ja. Ale teraz najważniejsze, to zdjęcie, które widzicie z moim autografem i już niedługo zniknie. Nie będzie takiego zdjęcia i się nie pojawi. Będzie tylko inne, więc ostatnia szansa na zdobycie. Wpadajcie na sklep Smile Slow Team! Sebek jest czarnym kotem, zobaczcie, zmieniłem go.
A ja jestem biała.
Za pomocą lasera mogę zmieniać przyjaciół w koty. Teraz jeszcze ty, Livia. Jeszcze ciebie, a masz! Zmieniam ciebie, zmieniam ciebie! Zmieniłem ją, patrzcie na to!
Ej, dlaczego ja miauczę? Nie panuję nad tym!
Zmieniłem! Zmieniłem moich przyjaciół w koty, zobaczcie, oni są kotami! <laughs> Chodźcie teraz, koty, zaopiekuję was. Chodź, chodź tu, Kiciuś, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, Kiciuś, masz laser, laser.
Zostaw nas, co ty nam zrobiłeś?
Ścigaj laser, laser, patrz.
Dlaczego miauczymy?
Biegną. Za laserem, za laserem, patrzcie, świecę im laserem. Czekaj, tu łap, tu łap, tu łap.
Laser, laser, laser.
Patrz, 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 jak idą, jak idą.
Łapać, łapać. Łapać, łapać, łapać.
Nie panuję nad tym! O nie! O nie!
Sebek nie panuje nad tym, patrzcie na to.
Nie! Nie!
Ej, patrz, co ja robię teraz.
<laughs> Oni chodzą.
Patrz, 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 co ja robię.
Ej, patrz, teraz tu. A masz, Kiciuś, a masz, a masz, masz. Patrz, patrz, jak rzucają się, jak rzucają się. Oni są dosłownie kotami. <laughs> Dobra, idziemy dalej.
A nie, co się dzieje z moim ciałem?
Tutaj możecie, tutaj możecie korzystać sobie
Nie reaguję na to!
O, można spać tu.
elegancko, tu możecie, tu możecie wejść sobie, poskakać. Ten dom jest dla kotów, czajcie.
O!
Możemy tutaj robić różne rzeczy.
A co tu jest? Co tu jest? O!
Tutaj możemy, po, to są balony i kocie żarcie! A nie, to nie jest kocie żarcie.
Co to jest?
<laughs> To nie jest kocie żarcie, więc nie jedzcie tego.
A tu można...
To jest tylko dla...
Ej, tu jest piłka dyskotekowa.
Ej, nie tykaj tego, nie tykaj tego! Ej, kot nie może jeść! Ej, kocie, wypluj to! Ja ci zaraz... Chodź tu, chodź tu, chodź tu! Wypluwaj to, ale już! O nie! Patty! O ty, oddawaj to, oddawaj to, ty! Ej, nie jest, to nie jest dla kotów, to nie jest dla kotów! Stój, stój, tu, patrz, ona je sobie.
Oj.
Nie, to nie jest dla kotów, zaraz dostaniesz normalnie.
Ej, co to jest za dyskoteka?
Jaki lód!
Dyskoteka, piłka dyskotekowa, patrzcie. Wow, co się włącza! Patrz, co się włącza! Wow, koty tańczymy!
Ej, co jest grane?
<laughs> Wszystkie koty tańczą! <laughs>
Tańczymy!
Kot tańczy, patrzcie, balanga!
Uhu, impreza!
Balanga kotów! Miau, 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 miau. Koty tańczą, patrzcie, koty tańczą, impreza kotów!
<laughs> Ej, pierwszy raz widzę imprezę kotów.
Kici, kici, miau, miau.
Miau, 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 miau. Miau, miau, miau.
Ja kopię tu dziurę.
Miau, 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 miau.
Miau, miau, miau.
<laughs> Patrz. Miau, miau, miau.
Ej, ja latam!
Miau, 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 miau. Koty tańczą, dyskoteka dla kotów. No idziemy dalej.
Ej, patrz na mnie, patrz na mnie! Co ja umiem robić, patrz!
Chodźcie, chodźcie. Idziemy kotki tutaj może... E, co to jest? Do czego to jest w ogóle?
Ja latam!
Idź w dół.
Miau, miau.
To schodzi na dół.
U.
Lol, tu można zjechać, jest winda.
Latam!
Wpadłem gdzieś.
Gdzie ty latasz? Nie widzę ciebie. A czy...
Patrz tu!
Co?
Zejdź, patrz na mnie!
Ty jak ty latasz? Ej, kot lata! Ty, co się dzieje z kotem?
Ja!
Kot lata u góry! <laughs> Dobra, i śmiesznie.
Proszę, proszę, daj mi smaczka!
Pamiętajcie widzowie też o subskrypcji, zostawcie subika na tym kanale, ja będę sobie sprawdzał, kto klika i też pamiętajcie o łapeczce dla słodkiego kota, kliknijcie łapeczkę. Czekaj, stójcie w miejscu.
Ej, ja poproszę, patrz, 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 ja poproszę, patrz na mnie, patrz na mnie.
O, o patrz. Jakiś słodziak.
Patrz, zostaw łapeczkę w górę.
Kliknij łapeczkę dla
Zostaw
Łapeczkę
słodziaka, kliknij.
łapeczkę.
jedną.
Czekaj, jeszcze patrz, Patty pokażę, czekaj. Jaki słodziak, jak mruczy.
Po, zostaw łapeczkę w górę.
Ojeju. Ktoś tam łapeczkę widziałem dla słodkiego kotka i dla mnie, plasie. Też jestem słodki. Jaki słodki kotek. O, ten kotek syczy. O, ty mały...
Miau, miau.
Ej, ej, on syczy! Ała, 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 ej, podrapał mnie! O, ty mały wredny kocie! Ej, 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 wredny kot, jeden syczy na mnie, słyszycie to? Patrz, atakuje mnie! Ała, w tyłek mi ugryzł! Ała, uciekam! Ej, nie gryźcie mnie, bo też się zmienię w kota, nie gryźcie mnie!
Zaraz cię złapię.
Chodź tu.
Ała! Co się dzieje? Ej, co jest? Zmieniłem się w kota!
A, zostałeś jednym z nas, tak jest.
Ej! Zmieniliście mnie w kota, o nie! Zostałem kotem!
Koteły!
Wszyscy zostaliśmy kotami!
O, ho, ho.
Nie! <laughs> Wszyscy jesteśmy kotami. Ojeju, co teraz robimy? Ej, dobra, to w takim razie jak jesteśmy kotami, to możemy spać. Czekaj, ja idę spać. A w wodzie. Możemy kąpać się nawet? Patrz, mogę się kąpać, koty się kąpią, ale trochę nie lubią, nie
Hopsa. Koty umią pływać.
Pływamy!
lubią. Idziemy się położyć tutaj może, położę się, czekaj, położę się. Uwaga, klikam. O, jaki ze mnie słodki kotek, położyłem się, ale te koty są słodkie. Dobra, i teraz mogę usiąść sobie, mogę też tak siedzieć, mogę też spać, okej, śpię, patrzcie, jak śpię. Kotek zasnął śliczny.
Ja, a ja sobie ugniatam y, swoje
Miau, miau.
Ugniataj, mogę ugniatać?
legowisko.
Patrz, ugniatam sobie legowisko. O, jak fajnie! <laughs> Widzowie, ja was ogniatam. <laughs> Ej, dobre to je. Jak miał, ej, co za kto tak, tak umia, umiauczał?
Miau, miau, miau.
Miau! Widzowie, łapeczka w górę, miau! Miau! Ej, patrz, jaki ze mnie słodziak, patrz. Miau! <laughs> Jaki kurde. Ej, dobre te koty są, nie? Dobra, ej, Patty se siedzi. Dobra, chodźmy coś porobić.
<laughs> Ja stoję.
Jak jesteśmy kotami, to musimy się zająć sobie. Zobaczmy, co tutaj mamy. Jakieś świeczki. Dobra, idziemy sobie, przejdźmy się tam dalej. Chodź, mamy jakąś zjeżdżalnię. Ej, zejdźmy z tej zjeżdżalni.
Tu jest y, złoty kot.
O, tam jest złoty kot.
To chodźmy do góry.
Najlepszy kot tutaj. Ej, możemy się wystrzelić tam do tej, do tej wyspy? Chodźmy do tej wyspy, sprawdzimy to.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Ja też chcę, ja chcę, też chcę, uwaga.
Ej, ja też chcę.
Czekaj, ja skakuję jako pierwszy.
Lecę, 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 patrz o! Uwaga i... Uuu!
Ale lecę, ale
Wow!
Teraz ja, teraz ja.
poleciałem!
Wow, lecę!
Wystrzeliłem się do wyspy, na hawajską wyspę jestem. A jestem na Hawajach! Hawaje, Hawaje.
Wow, wakacje!
O, piję se kot!
Ej, tu jakiś rekin pływa.
<laughs> Kotem se piję drinka, patrz.
<laughs>
<laughs> Kotem se piję drinka.
A ja se zajadam hamburgera!
Hamburgera, ej, koty mają wakacje. Koty mają wakacje.
Elegancko, tak powinno być.
iks de. LOL.
Ja tu mam jakiś eliksir.
Eliksir wezmę. O, ej, zbiłem eliksir. Widzieliście to? Ej, zbiłem, patrzcie.
O, lecimy tu.
Mów, jako koty możemy zbić chodząc po tym, lol.
Skocz tu, skocz tu do mnie.
Piję się.
A ja też piję.
Ej, jestem mały. Ej, jestem mini teraz. My jesteśmy teraz mini wszyscy. O lol.
O, już jestem duża.
Jaki bajbusie jesteśmy, patrzcie.
No to na chwilę tylko zadziałało.
Słodkie kotki jesteśmy. O, teraz już jestem normalny. Dobra, tutaj jesteśmy na jednej wyspie, ale też jest druga. Tam jest druga wyspa. Chodźmy do tej wyspy. Ciekawe, co tam będzie. Dobra, wtedy wyszczelmy się, chodźmy z powrotem. I jeszcze zwiedzimy cały dom. Jest tu dużo do roboty.
Ej, a chodź. Ej, tutaj jest jakiś delfin, chodźmy do niego.
Tu jest delfin jakiś?
Wystrzelam się, o
Można jechać na
Wow, ale
nie!
delfinie!
poleciał!
Patrzcie, na delfinie
<laughs>
Lecę!
lecę!
Ale poleciał Sebek. Ej, tu jest jakiś delfin.
Na delfinie płynę!
Ej, czekaj, ej, patrz, pod wodą se chodzę kotem. Kotem se pod wodą chodzę, ty, ale beka.
Ale można na delfinie jechać!
Uuu.
Wsiadaj na delfina!
Wow, tu jest, ej, tu jest trampolina, można salto robić.
Ale fajna gra. Ej, mogę biegnąć? Ej, po prawej stronie macie bieganie, to nie wiedziałem o tym. Możecie kliknąć sobie biegnij. Na delfinie będę jechał. Ty, kot na delfinie płynie!
Dawaj!
Wow! O, ho, ho, ho!
Uuu, jak skaczę.
Na delfinie se normalnie płynę, patrz co. Uhuhuhu! Jak podskoczyłem!
Super!
Ej, dobre. Dobra, chodźmy w takim razie dalej. Tu można robić różne fajne rzeczy. Mamy też trampolinę, możemy na niej skakać. Wow, ale zrobiłem fikołka, patrz na to! Kot robiący fikołka do góry.
Wow!
Ej, jakieś gwiazdki się pojawiły.
To wyżej!
Magiczne to jest.
Musimy złapać może.
Magiczne, lol. Dobra, idziemy dalej. Chodźmy teraz zobaczyć, tu mamy jakiś skarb.
Możemy w klasy nawet grać jako koty.
Codzienna nagroda, weźmy nagrodę. Ej, otwieram skarb! E?
Co tam było?
Wow, dostałem kołnierz! Jest! Ej, ale
Uwaga,
Ja też swój
fajne.
uwaga, a ja co dostanę, co dostanę?
otwieram, ha! Ja czapkę klauna dostałem.
Ja, tu możemy dostawać różne rzeczy.
A ja dostałam jakąś bandanę.
Dobra, idziemy dalej sobie. Chodźmy, tu jakiś jest teleport. Co to za teleport? Na magiczną wyspę. Chodźmy na magiczną wyspę. Uwaga.
Dobra, idziemy.
Wow! Widzieliście to jaki efekt kozacki? Jesteśmy na magicznej wyspie.
No, super.
Chodźmy teraz tutaj. Co to jest? Tu mamy stanąć sobie, czy coś?
Jest spinaczka dla kota.
Miau! Ej, tu jest schodzenie.
Parkour.
A jest tu kotek?
O, to jest parkour.
Ja styczę, ej, to jest źle.
Ja się zgubiłam. A tu jesteście, dobra.
Tutaj.
A ja mod... <laughs>
Ło, patrzcie, jaki super parkour. Ej, chodźcie,
Ty robisz?
Ja tańczę kotem, ty!
ruszające bloki.
<laughs> Tańczę kotem, ty!
O nie, spadłem.
Densa robię, patrz, pa, pa, pa. <laughs> Jaki taniec, ty!
Ścigamy się na parkurze?
Patrz, jaki taniec kotem, bo <laughs> Patrycja, jak się...
<laughs>
Co wy robicie?
Co wy robicie?
Wow!
Ja nie wytrzymię, to ja się po, posikam ze śmiechu.
Ale tańczymy!
Chodzimy teraz do góry, dawajcie, dawajcie do góry.
Wow!
Idziemy to przejść parkura teraz, musimy jako koty wejść na samą górę, chodźmy. Robimy teraz parkura kotami. Biegniemy szybko! Wsiu, ziu. O nie, skoczyłem na dół. Ajajaj, źle, czekajcie, jeszcze raz muszę powtórzyć, szybko biegnę. Możecie też klikać sobie biegnij albo spaceruj, nie? A teraz tak, musimy teraz
Tak jest. Szybko, jak najszybciej musimy tu wejść.
Jak tam jest wysoko do góry.
podskoczyć powoli. Dobra, ostrożnie, żeby tylko nie spadnąć. Idę, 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 jestem! O, w ostatnim momencie. A jak się spinasz, Patty? Lol, jak my się wspinamy!
<laughs> Jak to ładnie wygląda.
<laughs> Ej, te animacje są takie słodkie.
I co teraz?
A co ten... O, to jedzie. Skaczcie! Teraz szybko, szybko biegniemy, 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 biegniemy.
Szybko, szybko. A to trzeba biec, to trzeba biec.
Nie! Spadłem, kurde, trzeba było biegnąć zrobić, no nie! Jeszcze raz muszę od nowa, to trzeba było szybko biegnąć, a ja spadłem na dół. No, jeszcze raz muszę wejść do góry.
Czekamy na ciebie. Miau, miau.
Okej, idę, skaczę, hops, hops, przeskakuję, dobrze. Szybko mi to idzie, teraz tutaj się wspinam. Wbiegiem, biegiem się wspinam na szybkości. Muszę poczekać teraz, uwaga, uwaga, uwaga i teraz szybko biegnij! Dobra, biegnę, jest, przeszedłem to szybko, dobra, patrzcie, jak ja to szybko przechodzę. O nie, spadło mi! Ej, zanikło, co to?
Ej, mi też.
A!
<laughs>
Spadłem.
Ej, koniec, bo to tylko
Ej, zanikło
Na samej górze byłem
przez jakiś czas.
mi!
prawie.
Przebudzenie, ej, tu będzie jakiś czarodziej kot.
Czarodziej!
Ty, czarodziej kot, patrzcie, śpi kot, kot czarodziej.
To jest za minutę.
Wow, on ma jakąś taką, y, kapelusz taki czarodzieja. Wow. Dobra, chodźmy dalej sobie, przejdźmy teraz z powrotem do tego teleportu. Chodźmy tutaj, uwaga. Wejdźmy teraz do środka. Wsiu, jesteśmy.
Hopsa!
Ej, tu jest jakiś kolejny teleport, chodźmy do tego. Zmieść się ze złym kotem, jakiś tu jest zły kot, chodźcie do niego. Uwaga, wchodzimy.
Dobra, idziemy.
Wow!
O, jesteśmy.
Ej, fajna animacja. Tu jest jakiś zły kot, patrz na to, jaki kot tam jest.
O nie, a my...
Oj,
O, on strzela
O,
dostałem!
laserem.
uwaga! Jak on nie patrzy, to możemy szybko, szybko biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Laserem strzela, uważajcie. Teraz biegnie, biegnie. Uważajcie, uważajcie, stójcie! Stójcie teraz! Stójcie, stójcie! Stójcie! O nie, czerwone światło, nie można. Nie można biegnąć, jak czerwone światło jest. Uwaga, uwaga, uwaga i teraz go, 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 szybko, szybko, szybko! Dawajcie, biegniemy, biegniemy!
Jestem pierwszy!
I jest, dam radę! Woo! Ale to jest na takie czerwone światło, trzeba po prostu biegnąć.
Ej, to było proste. Ej, dostałam jakiś ten.
Jak, jak się czerwone... O! Ale mnie zlikwidował, widziałeś to?
Kokardkę.
Padłem, widzieliście? Lol. A jak będziecie biegnąć, to was zlikwiduje. A biegnijmy wszyscy razem. Biegniemy, biegniemy. Wow, zlikwidował mnie! No nie da rady. Okej, przeszliśmy to. I wracamy z powrotem. Idziemy do chaty. Siu! Jesteśmy z powrotem teraz. Zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy w domku.
Ale fajnie.
Co jeszcze mamy w domku? Tu mamy jakiś ogień, możemy przy ogniu.
Ej, za drugim razem skrzynkę dostajesz.
Może chodźmy do góry zobaczyć jeszcze tam coś może jest.
Jeszcze jakaś ryba, dobra, chodźmy do góry. O, tu są coiny, zbierajcie.
Mieliśmy zjechać ze zjeżdżalni wodnej.
Tak, idziemy jeszcze zjechać z zjeżdżalni. Tu mamy robota, który se... Patrz, na robocie se jeżdżę.
Ej, patrz, ja mam różę. Ej, chcesz różę?
Na robocie.
Smile.
Uuu, jaką różę masz, Patty.
Mam różeczkę dla ciebie.
Pokaż. Czekaj, czekaj, czekaj. Jaka róża. Mrrr.
<laughs> Ej, patrz, mogę zjeść różę.
Dawajcie na górę, tu można zjechać.
Lol, Patty ma różę.
Idę do ciebie, Sebek.
A, a co to mamy tutaj jeszcze? Mleko. Możemy wypić mleko, patrzcie. Piję mleko <laughs> całe z lodówki.
Ja.
<laughs> Ej, chlej mleko, daj mleko z tego. O, urosłem! Ej, zjadłem mleko i urosłem! Serio, no patrz, jestem dużym kotem, patrz.
Co jest grane?
Lodówka kota, ty. iks de.
Czekaj, ja też się napiję.
Czekaj, czekaj, patrz na to, patrz na to, patrz na to. Piję mleko i jak wypijesz mleko, to urośniesz, patrz. Duży kot jestem, patrz.
Jaki wielki.
Gigantem jestem. A tu jest jakiś eliksir. Piję ten eliksir, uwaga, co się stanie?
No on się teraz pomniejszy chyba.
Nie, nie wiem, co się teraz zobaczy. Uwaga, uwaga, uwaga. Teraz jest się malutki, okej, teraz jest się malutki po prostu, ale mam jakiegoś speeda? O, jakaś tęcza leci za mną. Heh. Dobra, mamy jeszcze jakieś jedzenie tutaj, okej, tu jest woda.
O, fajnie.
Dobra, idziemy dalej, zobaczmy. Chodźmy sobie, wejdźmy na górę. A idziemy tego kota przebudzić zaraz. Bo, ten, bo teraz się obudzi.
Dawaj raz, dwa.
Dobra, no to chodźmy do tego kota. Ej, tu jest jakaś piłka, jeszcze tu jest pomieszczenie dla kota. Patrz, możemy się wykąpać? <gasps> Wow, ej, mogę się kąpać jako kot, patrz na to!
Wow, jak tu pięknie!
I ja kopiemy się jako koty.
Ej, można nawet się załatwić, patrz co.
Nawet możemy tutaj sobie się myć. Patryk,
Zanurkowałem.
Ja sobie na kibelku siedzę.
Livia co na kibelku siedzi, lol. Dobre to jest. Tu mamy zmywarkę, mydło.
A tu co mamy?
Tu mamy jakieś ręczniczki fajne.
Uuu.
Okej, chodźmy sobie dalej.
Zjeżdżalnia!
Tu mamy też tutaj, o, łóżeczko, możemy się tu położyć, tak samo. Dobra, idziemy na zjeżdżalnię. Tu jest jakaś wielka zjeżdżalnia.
A tu wyżej jest chyba większa.
Jadę! Woohoo! Ej, co, co mnie zakręciło?
Wow, mnie też! Ale mi się w głowie kręci.
Ale mnie wykręciło, ej, mnie pokręciło.
A można wejść tu tędy z powrotem?
Wykręciło, pokręciło, zakręciło. <laughs> Dobra, chodźmy sobie wejść do środka. Uwaga, chodźmy do to, bo tam jest z powrotem. Musimy wejść na magiczna wyspa. Chodźcie, wejdziemy teraz.
Dobra, chodźmy szybko.
Dawajcie, to się pojawiło do góry, chodźcie, biegnijmy, musimy wejść na samą górę.
Idziemy.
Damy radę czy nie?
Biegniemy.
Jeszcze raz musimy to ukończyć. Wejść na samą górę, bo mi się wtedy nie udało. Ciekawe, co tutaj jest.
Dobra, biegniemy, biegniemy. Nie możemy się zatrzymywać chyba, co?
Ej, to było wcześniej? Ej, to takiego parkura chyba nie było.
Gonię was.
Ty, to jest coś nowego chyba, czy nie? Hops, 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 dobra, skaczę.
Nie, to było.
Patrzcie, jestem wysoko. Wow, ej, to tego nie było, serio, nie? Tego nie było.
Ej, no bo to inny jest.
Wziu. To jest trochę inne, no. Patrz, patrz, aż biegnę, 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 ominąłem lasery, skaczę do góry, wyżej, chodźcie.
O nie! Spadłem na dół.
Ziu, biegnę, biegnę do samej góry. A, nie, spadłem, kurde.
A, nie, ja też nie dałam rady.
Jeszcze raz muszę.
Weszłam w laser.
Uuu, szybko biegnę.
Szybko, bo to zaraz zaniknie.
Biegnę, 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 biegnę. Dobra, dobra, szybko, szybko, uważaj, bo tam możecie to zmylić. Spinam się, może będę pierwszy, uwaga. Teraz, dawaj Sebek, dawaj Sebek, biegnij.
Będę pierwszy, wygram to.
Ja wygram to. Ja wygram cieniasie. <laughs> Padł.
Ajajajajaj.
<laughs> Ja wygram, będę pierwszy u góry.
Cię dogonię.
Kot Smileslow rządzi.
Szybko do góry.
Ups, hops, dobra, dobra, patrzcie, jaki kot jestem zwinny. Hops, dobra, teraz tutaj muszę przejść, uwaga, hops, dobrze. I uwaga, jestem! Jestem, wygrałem! Smileslow Team! Smileslow Team, widzowie, mamy to! Uwaga, otwieram i... Co mam? Wielki skarb! Ło, otwieranie, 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 otwieranie i... Co stanę? Moon, Moon Like Rare. Ej, to jest od katnapa? Ty, dostałem coś, jak to teraz odebrać? Jak to odebrać, jak to odebrać, czekaj. Jest to ołówek jakiś, kot? A to chyba tutaj. Kapelusz bananowy? Nie.
Ty, dostałem to gdzieś, ale nie wiem gdzie. Patrz, nawet... E, nawet oczy możemy sobie zmieniać, ale beka.
Ja też dostałam, ale jak to założyć?
Ej, ja mam takie niebieskie bardziej.
To musicie kliknąć na kotka i po lewej stronie macie taki kapelusz pod kotkiem.
Dobra.
O!
I teraz własne kapelusze. Czej. O, dostałem, patrz. Wow, mam naszyjnik, patrz jak catnap, ale fajny, księżycowy. <laughs> Ładnie wyglądam teraz. Zobaczcie, jaką mam fajną bluzę. Wow, co jest? Co się pojawiło? Co tak tutaj miga? Wow, na moich rękach to jest? Yy, widzicie to, widzowie? Kliknijcie, zobaczcie. Ale to się świeci. Wow.